Było sobotnie popołudnie i postanowiłam zdrzemnąć się przed rozpoczęciem imprezy w domu mojej najlepszej przyjaciółki. Leżałam w łóżku przy otwartym oknie i cieszyłam się chłodnym wiatrem, który wpadał do środka. Wkrótce zapadłem w lekki sen, nie martwiąc się o nic. Ale nagle coś wyrwało mnie z tego słodkiego snu. Poczułam nacisk na łóżko, jakby ktoś siedział obok mnie. Powoli otworzyłam oczy, wciąż na wpół śpiąc, i zobaczyłam niewyraźną postać pochylającą się nade mną. Na początku myślałem, że śnie, ale kiedy przetarłem oczy i spojrzałem ponownie, zdałem sobie sprawę, że to było bardzo realne. A co najgorsze, był ogrodnikiem w naszym domu. Serce zaczęło mi bić szybciej, gdy próbowałam ogarnąć to, co się działo. Co on tu do cholery robił? I dlaczego mnie dotykał? Zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, spojrzał na mnie błagalnym wzrokiem i poprosił, żebym nic nie mówił. Oczywiście, jakby tak łatwo było zapomnieć, że wtargnąłeś do mojego pokoju. Ale zamiast krzyczeć i walczyć, coś we mnie zdecydowało się po prostu iść dalej. Może to były emocje danej chwili, a może po prostu szaleństwo dnia, ale zdecydowałem się iść dalej. To, co wydarzyło się później, jest czymś, czego nie potrafię opisać słowami. Było dziko i bardzo przyjemnie. Miała wrażenie, że zapadła w głęboki sen i cieszyła się chwilą. I choć wiem, że to, co zrobiłam, było pod wpływem impulsu, to nie mogę zaprzeczyć, że było to naprawdę przyjemne, było to dla mnie nowe przeżycie. Kiedy wyszedł, stałam tam, a moje serce wciąż biło szybko. Nie mogłam uwierzyć w to, co się właśnie wydarzyło, ale nie mogłam też zaprzeczyć, jak dobrze się czułam. Wiem, że to była dziwna sytuacja, ale w tamtej chwili myślałem tylko o tym, jakie to było ekscytujące. Może wyglądam na łatwą dziewczynę, ale nie mogłam się powstrzymać. To było tak, jakbym odkrył tę stronę siebie, o której istnieniu nawet nie wiedziałem. Po tym spotkaniu z ogrodnikiem naszły mnie wątpliwości. Z jednej strony część mnie wiedziała, że powinnam powiedzieć mamie, co się stało. W końcu nie powinieneś powiedzieć mamie, gdy coś takiego się wydarzy. Ale z drugiej strony część mnie wiedziała, że jeśli to zrobię, moja matka będzie na mnie zła. Dlatego po długim namyśle zdecydowałem się zachować to w tajemnicy. Wiedziałem, że to ryzykowna i prawdopodobnie nie najmądrzejsza decyzja.
Zamiast tego próbowałem zatuszować sytuację. Udawałam, że nic się nie stało, że w moim życiu nie dzieje się nic niezwykłego. Ale w środku wiedziałam, że nie będę w stanie wyrzucić tego doświadczenia z głowy. Było to wspaniałe przeżycie, które chciałam powtórzyć. Nie mógł zaprzeczyć podekscytowaniu, jakie odczuwał za każdym razem, gdy o tym myślał. Obudziło to coś we mnie, pasję i emocje, których nigdy wcześniej nie czułem. Za każdym razem, gdy przypominałem sobie tę chwilę, przez moje ciało przebiegał dreszcz przyjemności. Jak mógł o czymś takim zapomnieć i udawać, że nic się nie stało? Jednak w miarę upływu dni zdałem sobie sprawę, że nie mogę po prostu czekać, aż coś podobnego wydarzy się ponownie. Musiałem przejąć stery i szukać tego, czego chciałem. Postanowiłem więc poszukać ogrodnika. Byłem gotowy podjąć ryzyko. W końcu co miał do stracenia? Zebrałam się na odwagę i poszłam do ogrodu, gdzie zastałam go normalnie pracującego. Na początku był zaskoczony moim widokiem, ale potem na jego twarzy pojawił się figlarny uśmiech. Wyglądało na to, że on też o tym myślał w tej chwili. Co cię tu sprowadza? Zapytał, patrząc w dół. Myślę, że doskonale wiesz, dlaczego tu jestem, odpowiedziałem z figlarnym uśmiechem, czując, jak adrenalina znów zaczyna płynąć. Myślę, że tak powiedział, podchodząc trochę bliżej. Ale lepiej usłyszeć to od ciebie. Patrzyliśmy na siebie przez chwilę, pozwalając, aby napięcie zawisło między nami. Wiedzieliśmy, czego chcemy, ale żadne z nas nie chciało zrobić pierwszego kroku. Postanowiłem więc przełamać lody. Nie masz pracy do wykonania? Zażartowałem, wskazując na otaczający ich ogród. Zaśmiał się cicho i podszedł jeszcze bliżej, prawie muskając moją dłoń swoją. Myślę, że tym razem mogę zrobić wyjątek. W końcu mam wyjątkowego gościa. Poczuj we mnie wzruszenie, kiedy słyszę twoje słowa, wiesz, co mam na myśli. Było jasne, że on też chciał tego samego, co ja. Co więc teraz zrobimy? Zapytałam, pochylając się nieco bliżej niego. Możemy powtórzyć ten moment, zaproponował z figlarnym uśmiechem na twarzy. I tak udaliśmy się do mojego pokoju, dając się ponieść napięciu, które tam panowało. Nie trzeba było słów, nasze czyny mówiły do siebie tym samym językiem. Ta chwila z ogrodnikiem była cudowna, jak za pierwszym razem. Pomimo wszystkich wątpliwości i obaw, które krążyły mi po głowie, bycie z nim ponownie sprawiło, że poczułam się kobietą. To było tak, jakby czas się zatrzymał, kiedy byliśmy razem, a wszystko inne zeszło na drugi plan.
Nie miało znaczenia, co działo się na zewnątrz, byliśmy tylko my dwoje, zagubieni. Zniknęło za chwilę. Najbardziej zaskoczyło mnie to, jak łatwo to poszło. Nie było potrzeby wyjaśnień ani przeprosin, po prostu dwoje ludzi cieszyło się swoim towarzystwem. I chociaż wiedział, że to nie w porządku, nie mógł powstrzymać się od pragnienia, aby ta chwila trwała wiecznie. A najlepsze było to, że mojej mamy nie było w domu. Wyszedł po południu i miał wrócić dopiero późnym wieczorem, co oznaczało, że mieliśmy dom dla siebie. Nikt niczego nie podejrzewał, a to tylko czyniło tę chwilę jeszcze bardziej ekscytującą. Dajemy się ponieść pasji i emocjom, nie martwiąc się o to, co będzie dalej. Wiedzieliśmy, że jeśli ktoś się dowie, w pewnym momencie będziemy musieli ponieść konsekwencje, ale na razie chcieliśmy po prostu cieszyć się sobą. I tak zrobiliśmy, zatracając się w tej chwili i dając się ponieść tej adrenalinie. To był magiczny moment, który wywołuje u mnie gęsią skórkę za każdym razem, gdy o tym pomyślę. Potem zostaliśmy tam, przytulając się w milczeniu. Chcieliśmy po prostu być w tym idealnym momencie, cieszyć się swoim towarzystwem i czuć miłość, którą dzieliliśmy. Muszę to przyznać. Zakochałam się w ogrodniku, w jego uśmiechu, głębokim spojrzeniu i sposobie, w jaki sprawia, że czuję się kobietą. Ale jest problem, moja mamo. Jeśli dowie się o naszym związku, będzie na mnie zła. Ja wiem. Nie rozumiem dlaczego, ale jestem pewien, żeby tego nie pochwalił. Postanowiłem więc zachować to w tajemnicy. Nasz związek stał się niebezpieczną grą w chowanego, w której chcemy być razem. Spotykamy się w tajemnicy, dzieląc skradzione chwile miłości i namiętności. Nikt o nas nie wie, a to tylko pogłębia naszą relację. Najbardziej zaskakuje mnie różnica wieku między nami. Jest ode mnie starszy o dwadzieścia lat, ale to nie ma znaczenia. Jesteśmy dwiema zagubionymi duszami, szukającymi pocieszenia w swoim towarzystwie. Wiemy, że nie jest to łatwe, ale byliśmy zdeterminowani, aby się udało. Ponieważ ostatecznie liczy się tylko to, czym się dzielimy, i jesteśmy gotowi trzymać się razem bez względu na wszystko. To normalne, że utrzymujesz kontakt z ogrodnikiem. Jak myślisz? Mam dwadzieścia jeden lat, a on czterdziestej drugiej.
Różnica wieku jest oczywista, ale czy istotna? Czy powinienem przejmować się opinią innych ludzi? Czy powinno mnie obchodzić, co myśli moja matka? Z jednej strony czuję, że postępuję słusznie, podążając za głosem serca i będąc z kimś, kto mnie uszczęśliwia. Traktuje mnie z szacunkiem i uczuciem i sprawia, że czuję się kochana w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie czułam. Dlaczego więc opinie innych ludzi miałyby mieć znaczenie? Ale z drugiej strony nie mogę przestać się martwić, co powiedzą. Czy będziemy oceniani na podstawie różnicy wieku? Czy będziemy krytykowani za nasz związek? Co by się stało, gdyby moja mama się dowiedziała? A co jeśli on nie zaakceptuje naszego związku? Oto moje pytania, na które nie widzę jasnych odpowiedzi. Nie wiem, co robić, co myśleć, co czuć. Utknęłam w tej sytuacji, nie wiedząc, jaka jest właściwa droga. Nadal organizuję tajne spotkania z ogrodnikiem we własnym domu. Pomimo wszystkich komplikacji i ryzyka, za każdym razem, gdy jesteśmy razem, pasja wydaje się płonąć jeszcze jaśniej. Ma dar sprawiania, że czuję się jak prawdziwa kobieta, kochana i pożądana. Twoje pieszczoty są jak ogień na mojej skórze, a twoje pocałunki rozpalają płomień, którego nie da się ugasić. W twoich ramionach czuję się spełniona, bezpieczna i pełna życia. Choć różnica wieku między nami jest widoczna, nigdy nie była ona przeszkodą w naszych przygodach. Traktuje mnie z szacunkiem i czułością, jakbym była najcenniejszą rzeczą na jego świecie. I w tych intymnych chwilach, kiedy nasze oczy się spotykają, a nasze ciała łączą się w tańcu przyjemności, wiem, że jestem dla niego wszystkim. Wiem, że nasz związek jest tajemnicą, cieniem w świetle dziennym, którego nikt inny nie widzi. Ale to nie ma znaczenia, kiedy jestem z nim. W takich chwilach jesteśmy wolni, bez zmartwień i zewnętrznych osądów. Tylko my dwoje, zatrąceni w pasji chwili. Zatem pomimo wszystkich komplikacji i ryzyka będę kontynuować ten związek. Bo w twoich ramionach znajduję szczęście i miłość, której pragnę. I nawet jeśli ktoś nas osądzi, nic nie jest w stanie zmienić tego, jak się czuję. Wiem, że moja historia może nie być konwencjonalna i że mogą być ludzie, którzy jej nie rozumieją lub nie akceptują. Ale ważne jest to, że dzięki temu wszystkiemu wiele się uczę o miłości, pasji i odwadze. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii.